Czołem pytajnicy! Czas na nową pracę domową. Tym razem chciałbym, żebyście mi cykl zrobili. Cykl, czyli zestaw zdjęć, który jest spójną całością. To może być kolekcja zdjęć. Jak ta kolekcja zdjęć akrobatów Juliana Abrama Wainwrighta, nagrodzona na World Press Photo w 2009 roku. Czy też kolekcja klimatycznych portretów wykonanych na Saharze przy użyciu specyficznego oświetlenia autorstwa Andrew McConnella. Może to równie dobrze być też jakiś projekt dokumentalny albo reporterski. Jak na przykład historia chińskich artystów malarzy, którzy pracują jako reproduktorzy, pokazanych przez Haibo Yu i nagrodzonych przez Komisję World Press Photo w 2006 roku. Czy też opowieść Pepa Bonneta o piłce nożnej. Zauważcie, że każde zdjęcie w tym opowiadaniu pokazuje nam jakiś inny fragment tej historii. Nagrodzone w 2007 roku. A może być to po prostu jakiś zestaw waszych ćwiczeń, tak jak na przykład nasza praca domowa o kompozycjach, tylko pociągnięty w dłuższym czasie, napstrykane, żeby było tych zdjęć trochę więcej i żeby to były takie zdjęcia, którymi się można pochwalić, czyli zdjęcia bardzo udane, takie, z których jesteśmy zadowoleni, przypominam, spójne pod wieloma względami, jakimi to już sobie sami narzucicie. No i przede wszystkim takie najlepsiejsze the best ofy, tak żeby się to fajnie oglądało, tak żebyście mieli co pokazać w swoim portfolio. Tym razem nie będę wam dawać bardzo dużo porad na temat tego, jak odrobić tą pracę domową, bo tak naprawdę raz już ją zadawałem, to po pierwsze, tylko wtedy był kanał mały i mało kto to robił, a po drugie, to ja już nagrałem wam takie poradniki, no. Więc teraz na koniec wyświetlają wam się tutaj materiały, które wam polecam obejrzeć do odrobienia tej pracy domowej, po to, żeby wam to pomogło, a ja w tym razem... A sam się już żegnam i mówię wam do zobaczenia, cześć!
Jakieś wariacje skutecznie.
Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy